Kochani, dzień dobry. Dzień dobry. Fire Power Church. Witamy wszystkich bardzo serdecznie, a ja witam Was z ogrodu. Ptaszki cudownie ćwierkają. Mam chwilkę czasu i chcę się właśnie z Wami podzielić. Myślę, że to słowo wielu z Was ubłogosławi. Dzisiaj będę mówić o miejscu ukrytym. Chcę się podzielić pewną myślą, czym jest to miejsce i dlaczego ono jest tak bardzo ważne. Dlatego, że wielu ludzi myśli, że weszli w miejsce podniesienia przez Boga, lecz tak naprawdę są dopiero w procesie podniesienia. Jest to proces. I kochani, nim samolot wystartuje, musi bardzo szybko się rozpędzić. Nie ma inaczej, tak? Wszyscy to wiemy. Jednak są ludzie, którzy sami wpędzają się, czy rozpędzają się, lecz nie weszli jeszcze na wyżyny. Jakby im się wydaje, że już działają, już wchodzą gdzieś wysoko. Natomiast to nie jest czas na to, aby być w miejscu wyniesienia. Sami zaczynają działać przedwcześnie, często są niedojrzali, no i potem się kończy właśnie takie akcje się kończą porażką. Ja tutaj mówię w odniesieniu do rzeczy Bożych, do służby, do usługiwania i tak dalej. A dlaczego się tak dzieje? Dlatego, że ludziom brakuje cierpliwości. Wiecie, gdy poczytacie w Biblii, jak apostoł Paweł mówi, że wszystkie znamiona apostoła wystąpiły na nim, w pierwszej kolejności podaje cierpliwość. Więc jakby cierpliwość tutaj jest kluczową tak naprawdę rolą. Wszystko tak naprawdę, co ludzie muszą zrobić, co musimy zrobić, to musimy poczekać, poczekać. I teraz dlaczego mamy czekać? Dlaczego mamy czekać? Możemy przyjrzeć się wszystkim wielkim bohaterom wiary w Biblii, wziąwszy też również tutaj Pana Jezusa. I Bóg zawsze robił z nimi jedną rzecz. Najpierw ich ukrył na jakiś czas wyznaczony, a później dopiero oni wchodzili w służbę. Zobaczcie, Pan Jezus, zanim publicznie wszedł w służbę, przeszedł okres pustyni. Jan Chrzciciel to samo. Nim wszedł w służbę, był na pustyni. Apostoł Paweł po powołaniu przez Boga udaje się na płaskowyż arabski. Również przechodzi okres pustyni.
I co jest bardzo ciekawego, to też możemy w tym też widzieć jakąś analogię. Wiecie, kiedy lwica rodzi młode lwiątka, ona ukrywa je po porodzie przez pewien czas i to nie przed drapieżnikami, lecz przed innymi lwami ze stada. Ona je chroni przed własnym rodzajem. Pamiętasz Józefa i jego braci? Jego pycha i duma, chwalenie się przed braćmi snem doprowadziły do tego, że został zaatakowany przez swoich. Amen. I kochani, problem polega na tym, że niektórzy z ludzi nie chcą być przez Boga ukryci. Ale jedyny sposób na wzrost w Bogu, na znalezienie się na wyżynach jest najpierw przebywanie w ukrytym miejscu. Nie ma innej drogi wzrostu. Słuchajcie, dziecko nim się pojawi na świecie, jest ukryte w łonie matki. Amen. Tam dojrzewa, by mogło stawić czoła nowej rzeczywistości, jaka go czeka, prawda? Więc również przebywa w miejscu ukrytym. W ukryciu Bóg przygotowywuje ludzi do wyniesienia, do służby. I co jest powodem ukrycia? Dlaczego czas ukrycia jest tak ważny? Powodem ukrycia ciebie jest to, że tam dojrzewasz, byś był w stanie później wytrzymać presję, która przyjdzie. Bo prędzej czy później, kiedy zaczniesz głosić Słowo Boże, przyjdzie presja. To jest obiecane wszystkim tym, którzy pragną iść drogą Chrystusa. Nie ma innej drogi. I Bóg, słuchajcie, podnosi ludzi tylko i wyłącznie w opozycji i podnosi ich tylko i wyłącznie w otoczeniu wrogów. Więc uświadom to sobie prędzej czy później, że twoi wrogowie muszą być obecni wokół ciebie, jeżeli chcesz wzrosnąć. Nie ma wzrostu bez wrogów dookoła ciebie. Amen. Dlatego, że Słowo Boże mówi, że On zastawia stół wobec nieprzyjaciół twoich. Amen. On zastawia stół dla ciebie na oczach twoich nieprzyjaciół. I kochani, Bóg nie stwarza nowych wrogów dla ciebie, dlatego że oni są już wokół ciebie. To są przeważnie ludzie w twoim otoczeniu. I czasem jest tak, że ci, którzy chcą iść za Bogiem, zastanawiają się, dlaczego mój ojciec, moja matka, moja rodzina, mój mąż, moja żona nie wspierają mnie w tym, co robi ze mną Bóg. Ludzie sobie takie pytania często zadają, tak? Muszę ci jednak odpowiedzieć, że Bóg nie stworzył tych ludzi do tego, żeby byli twoim wsparciem.
Oni nie zostali do tego stworzeni, dlatego że twoim jedynym tym, który cię wspomaga, jest Bóg. On jest twoim wsparciem i pomocą. Amen. Dlatego, że tak jak wcześniej mówiłam, ta droga jest wąska i masz liczyć tylko i wyłącznie na Boga. On jest tym, który cię chroni i nie przyjaciele, nie rodzina, tylko Bóg. Halleluja. Bóg. I kochani, tak naprawdę bez faraona nie byłoby Mojżesza. Nie wzrósłby Mojżesz. Przecież Mojżesz tak naprawdę wychowywał się na dworze faraona. Amen. I dom królewski, w którym wychowywał się Mojżesz, zwrócił się przeciwko niemu. Zwrócił się przeciwko niemu. I wszyscy, którzy czytamy Słowo Boże, widzimy, że Bóg dosłownie mówi, to ja zatwardziłem serce faraona. To ja. I słuchaj, może być tak, że kiedy Bóg zacznie zatwardzać serca niektórych ludzi wokół ciebie, to właśnie umieszcza cię w przestrzeni przygotowań. To są właśnie przygotowania do tego, aby cię wynieść. Bo gdyby faraon z wojskiem nie prześladował Izraelitów, to Morze Czerwone nigdy by się nie rozstąpiło. Amen. I to oznacza, że Mojżesz wszedł w nowy rodzaj manifestacji cudów. Mojżesz wszedł na wyższy poziom z powodu swoich wrogów. Halleluja. Tak to w Bogu działa, kochani, to są uciski, to jest droga radości pośród ucisków, także nie można jakby swoimi własnymi siłami czy wysiłkami głosić Ewangelii, dlatego że to zawsze kończy się z fiaskiem. Nie można na sposób inteligentny. Ja w ostatnim filmie właśnie mówię o tym, że Ewangelia nigdy nie była wytworem ludzkiej inteligencji. To jest jedyna droga pośród cierpienia, droga radości, droga wyzwań, ale Bóg czyni cuda, Bóg czyni rzecz niezwykłą. I wzrastamy pośród właśnie naszych wrogów, wzrastamy w miejscu ukrycia i czasem jest tak, że niektórzy ludzie będą cię ścigać do końca, do miejsca, gdzie tak naprawdę poczujesz się osaczony i będziesz myślał, że nie masz dokąd pójść. I wszystko dookoła może wyglądać na niemożliwe, ale potem wkracza Bóg i wprowadza cię w miejsce niemożliwości. Podnosi cię, tak że twoi wrogowie widzą i wiedzą, że jest z tobą Bóg, dlatego że rzeczy, które zaczynają się dziać, są tak chwalebne, że nie sposób przypisać tych dzieł człowiekowi. A więc, kochani, Jest kolejność we wzroście. Jeżeli chcesz, by Bóg cię pięknie używał, jeżeli masz w swoim życiu słowa prorocze, jeżeli ktoś, jakiś znany duchowy autorytet, który oczywiście jest zatwierdzony, prorokował ci kiedyś powołanie, obdarowanie, jest droga do przebycia. Poddaj się Bogu, nie wyrywaj naprzód. To się tak mówi, że jak jest ciążą, że zbyt wczesny poród jest zły i przenoszona ciąża również. Także jakby tu trzeba zachować taką równowagę, balans, polegać na Bogu, zdać się całkowicie na Ducha Świętego. I wtedy, kiedy Bóg powie, że jest czas wystartować, dosłownie wystartować tym samolotem i wzbić się wysoko i móc pomagać innym ludziom, uwalniać, uzdrawiać, ewangelizować. Także, kochani, życzę Wam na tej drodze wszystkiego dobrego. Niech Was dobry Bóg strzeże. A dla wszystkich tych, którzy odważnie pragną kroczyć tą drogą, powiem, uzbrójcie się w cierpliwość. Uzbrójcie się w cierpliwość, zaopatrzeni przez Boga wszystkim, dlatego że czas pustyni jest błogosławiony. Tam wzrośniesz, tam zmądrzejesz, tam dojrzejesz, tam pozbędziesz się głupoty i tam zostaniesz wypróbowany, żeby potem móc stanąć przed ludźmi i znieść presję, która przyjdzie na ciebie. Nie ma innej drogi. Wszystkiego dobrego wam życzę, dobrego popołudnia dzisiaj i do usłyszenia. Pa, pa. Hej!